Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie. E, Dziękuję, że odpowiedzieliście Państwo na nasze zaproszenie. Dzisiejszy dzień e, wyjątkowo zapowiada się emocjonująco, nie tylko wieczorem, ale też e, dzisiaj z samego rana. Chcielibyśmy Państwu przedstawić naszego nowego sponsora, z którym kontrakt nas zwiąże od przyszłego roku. A przede wszystkim chciałabym przedstawić gospodarzy i naszych gości. Pan Radim Haluza, który jest prezesem firmy Fortuna, pan Leszek Haba, który jest dyrektorem do spraw rozwoju firmy Fortuna, pan Bogusław Leśnodorski, prezes Legii Warszawa i pan Jakub Szumielewicz, który jest członkiem zarządu Legii Warszawa. Chciałabym poprosić pana prezesa Leśnodorskiego o kilka słów na temat kontraktu i współpracy.
Państwu to dzień dobry. Ja chciałem powiedzieć, że po pierwsze zacząć w ogóle od tego, że niedużo możemy powiedzieć, bo ustawa jest taka, jaka jest i czym więcej powiemy, to będziemy mieli więcej kłopotów. I <laughs> zacznę może od tego, że chciałem bardzo podziękować Piotrkowi Bielińskiemu z firmy, głównemu akcjonariuszowi i prezesowi firmy Action i właściciela marki ActiveJet, który był z Legią przez ostatnie lata jako główny sponsor i na pewno w jakiejś relacji zostaniemy na lata i będzie z taką osobą, która w kartach historii Legii się zapisała jako ten, który w tych trudnych momentach zawsze był i, i tym głównym sponsorem w ostatnich latach wywiązywał się ze wszystkich, ze wszystkich w ogóle kontraktowych zobowiązań dużo nawet bardziej niż musiał i bardzo nas wspierał i pomagał. Więc Piotrek, bardzo dziękuję. Nie ma go niestety. I, ale życie toczy się dalej i musimy iść naprzód i stąd dzisiaj jesteśmy tu w tym miejscu i właśnie mamy przyjemność powiedzieć, że od stycznia, pierwszego stycznia nowego roku nowym sponsorem głównym Legii Warszawa, tak zwanym sponsorem koszulkowym będzie firma Fortuna. I bardzo się z tego powodu cieszymy. Jesteśmy przekonani, że to zarówno dla klubu, Legii, kibiców wszystkich, jak i firmy jest to duży krok naprzód i następne lata będą należały do nas. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Panie prezesie, pan prezes Haluza, bardzo proszę o dwa słowa.
Dziękuję bardzo. Please forgive me my English, but although I can understand and follow Polish conversation, tylko kiepsko mówię, so again, forgive me. Uh, I'm very happy to be here. Actually, it's been a while uh, since we first thought about sponsorship of the Polish football club. And if I'm talking, or if we were thinking about sponsorship of the Polish football club, it always meant to us only Legia.
Dzień dobry. Przepraszam, że nie będę mówił po polsku. Bardzo jestem szczęśliwy, że jestem tutaj i już od pewnego czasu e, pomyśleliśmy pewien czas temu o tym, żeby sponsorować Polski Klub Piłki Nożnej i gdy myśleliśmy o tym, żeby sponsorować Polski Klub Piłki Nożnej, to oznaczało to dla nas oczywiście Legię.
But unfortunately, uh, like three years ago, since we first started uh, to think about the sponsorship, we were not uh, big enough uh, to afford it, especially not on the Polish market. But then in two thousand ten, we were publicly listed on the Warsaw Stock Exchange. Our operations in Czech Republic and Slovakia grew enormously. And we also, in the last two years, especially starting from two thousand twelve, we became the number one Polish legal sports betting operator on the Polish market. And that was at that time when we thought, okay, in a very short time we would be able to sponsor the club like Legia, because we know that as for the number one Polish football club, they need to have the number one industry player.
Niestety, kiedy trzy lata temu zaczęliśmy po raz pierwszy myśleć o tym, żeby sponsorować e, drużynę, nie byliśmy wówczas wystarczająco dużą firmą, żeby móc sobie na to pozwolić. Nie byliśmy wystarczająco dużym graczem na polskim rynku. E, Tymczasem jednak e, od dwa tysiące dziesiątego roku sytuacja się zmieniła. Wtedy to weszliśmy na warszawską giełdę. Również nasza działalność w Czechach i w Słowacji bardzo wzrosła. I przez te ostatnie dwa lata temu, a zwłaszcza począwszy od roku dwa tysiące dwunastego, staliśmy się pierwszym operatorem zakładów wzajemnych legalnie oferującym, również przyjmującym zakłady w internecie, także pierwszym graczem na polskim rynku. I właśnie wówczas pomyśleliśmy sobie, że już niedługo, już niedługo będziemy mogli wejść we współpracę z takim klubem jak właśnie Legia, ponieważ wiedzieliśmy, że Legia jako klub numer jeden w Polsce potrzebuje również współpracy z przedstawicielem numer jeden w branży.
Uh, then we saw that uh, we, we saw the work that uh, the management here uh, have done for all these years when they are here. We saw the work they, uh, they did, especially with working with the, with the fans. We really appreciate this, the new stadium here. We appreciate their work. We appreciate their business sense and the business way of treating us. And we think that to cooperate with such a management, with such a team, with such fans, uh, it will have very high value for our business as well.
Obserwowaliśmy również pracę, jaką wykonał tutaj przez te lata zarząd klubu. Opracowaliśmy również pracę nad współpracą z fanami. Bardzo nam się podoba, doceniamy nowy stadion, wykonaną pracę i relacje biznesowe, jakie z nami zostały stworzone. Z naszej perspektywy współpraca z takim zarządem, z takim zespołem i z takimi, z takimi fanami to naprawdę wysoka wartość.
And what do we expect from the cooperation? I think that, uh, in three or two or three years' time, Legia will not only be number one Polish football club, which is already is, but they will play for the last sixteen in the Champions League, probably with somebody like Borussia or even Arsenal. And we will be number one betting operator, not only the legal, but I think that in two or three years' time, thanks to the even also thanks to the cooperation with Legia, will be bigger than, for example, bwin is today in Poland.
A czego my spodziewamy się po tej współpracy z Legią? Wydaje nam się, że w ciągu dwóch, trzech lat Legia będzie nie tylko klubem numer jeden w Polsce, którym zresztą już jest, ale będzie grała w tej wielkiej szesnastce w, Ligie, w Lidze Mistrzów. Być może będzie grała z takimi klubami jak Borussia czy nawet Arsenal. Natomiast my staniemy się operatorem, nie tylko największym operatorem zakładów wzajemnych, legalnie przyjmującym zakłady w internecie, ale będziemy również największym, przerośniemy największego operatora na polskim rynku.
I think that's it. It's now time for Legia. Uh, all this conference is about Legia and how do how will we support Legia. Of course, if you have questions, please go ahead.
I, I to chyba tyle z mojej strony.
Bardzo dziękuję.
Oczywiście ta konferencja dotyczy Legii i tego, jak my wszyscy będziemy ją wspierać. Jak będą jakieś pytania, to z przyjemnością odpowiem.
Panie prezesie, bardzo dziękujemy. Ja mam jeszcze tylko prośbę o takie szersze doprecyzowanie, jakie są plany Fortuny i wyzwania na rynku.
Uh, okay, about the plans and, uh, uh, what are our plans on the on, on the market. We really want to grow, and we want to grow, uh, in cooperation with, with Legia. Uh, our biggest challenge for the, let's say, forthcoming twelve months is to maintain the momentum, maintain the position of being number one, and, uh, of course to work very hard and very close, not only with the Legia management, uh, which seems to be very skillful and helpful, but also with the, with the Legia fans and, uh, with the, let's say, with the, uh, with all the environment that, uh, that surrounds, uh, football in, in Poland.
Jeszcze prośba do doprecyzowania planów. Nasze plany przede wszystkim oczywiście wzrastanie na tym rynku we współpracy z Legią. Najwię-, najwyższe wyzwanie w ciągu nas-, nadchodzących dwunastu miesięcy to chyba utrzymanie tego szybkiego tempa rozwoju, utrzymanie pozycji lidera i bardzo ścisłej współpracy nie tylko z zarządem Legii, który wykazał się tutaj dużymi umiejętnościami i bardzo jest pomocny, ale również z fanami tej drużyny, jak i z całym otoczeniem piłki nożnej.
Bardzo dziękuję. Pozwolę sobie oddać głos panu Jakubowi Szumielewiczowi.
Bardzo dziękuję, Aniu. To w zasadzie wszystko zostało powiedziane, natomiast to ja mogę tylko powiedzieć tyle, że odczuwam olbrzymią satysfakcję, że udało nam się podpisać kontrakt na kolejne trzy lata z tak solidnym partnerem, jakim jest firma Fortuna. Jest to dla nas duża satysfakcja. Nie ukrywam, że kontrakt jest dla nas bardzo lukratywny. Postaramy się i na pewno się wywiążemy ze wszystkich zapisów kontraktowych, które to pozwolą firmie Fortuna znacząco zwiększyć swoją rozpoznawalność na rynku. Myślę, że od dzisiaj ta rozpoznawalność będzie znacznie większa. I cóż mogę powiedzieć, Fortuna staje się głównym sponsorem Legii Warszawa, czyli de facto osadzona będzie na szczycie naszej piramidy sponsorskiej, z czego będą wynikały najróżniejsze działania mające na celu informowanie w sposób bardzo dynamiczny o tym, że Fortuna staje się sponsorem Legii Warszawa, a mam nadzieję, że Fortuna dzięki temu będzie nam sprzyjała.
Tak jak rozmawialiśmy jeszcze wczoraj na spotkaniu, pan Jakub Szumielewicz podkreślał też, że Fortuna świetnie się prezentuje na naszych strojach.
W mojej ocenie tak to wygląda, ale to sami Państwo ocenicie.
Wygląda to naturalnie po prostu.
Bardzo dziękuję. Pan dyrektor Leszek Haba, bardzo proszę.
Dzień dobry. Nawiązują, nawiązując do tego wątku strojów, który właśnie został poruszony, e, chcia, chciałbym powiedzieć, że to właśnie ukłon w stronę fanów, żeby zrezygnować z żółtego tła e, pod e, podpisem Fortuna i zostawić to właśnie w tak naturalny sposób, jak to teraz wygląda. Mamy nadzieję, że fani to docenią i, i będzie to początek dobrej współpracy z nimi.
A dlaczego Legia?
Dlaczego Legia? Bo tylko Legia. <laughs> Temat Legii tak na poważnie pojawił się w maju tego roku. Przymierzaliśmy się tutaj wspólnie do tej współpracy. Powoli uczyliśmy się siebie nawzajem i fajnie to wszystko wyglądało. I był taki moment, kiedy tutaj zostaliśmy zaproszeni na mecz Legii ze Steauą. Po dziesięciu minutach niestety było dwa zero. Fani, Żyleta niestety zamknięta, wszyscy tutaj po prawej stronie robili ogromny kocioł, nie przestawali śpiewać i podchodzi do mnie dyrektor marketingu z Pragi i mówi: zapomnijmy o drużynie, podpiszmy kontrakt z fanami.
Myślę, że to jest odpowiedź na, na to pytanie. Legia właśnie dlatego, że, że ma tak wielką i świetnie zorganizowaną grupę fanów, a poza tym dlatego, że jest to klub, który, jesteśmy przekonani, wykorzysta pieniądze z kontraktu we właściwy sposób. Wiemy, jak tutaj dyrekcja organizuje pracę w klubie, wiemy, że jest kładziony wysoki nacisk na rozwój szkółki, na, na szkolenie młodzieży. To nam się podoba i, i tak właśnie chcemy współpracować.
Czego Państwo oczekujecie po tej współpracy?
Przede wszystkim zależy nam na spopularyzowaniu naszej marki, ale także na utrwaleniu w świadomości polskiego kibica um, wizerunku Fortuny jako legalnego, sprawnego bukmachera z mm, świetną ofertą i, i działającego w ramach ustalonych lokalnie tutaj w Polsce zasad.
A w drugą stronę, czego możemy się oczekiwać po takim partnerze jak Państwo?
Myślę, że przede wszystkim pewnej stabilności finansowej, tak jak tutaj Kuba już wspomniał, kon- kontrakt jest lukratywny, pozwoli Legii na swobodne planowanie w, w dłuższej perspektywie czasu. Jest to kontrakt na trzy lata, nie, nie jakaś próba na rok czy pół. Um, myślę, że, że stabilizacja finansowa z naszej strony będzie tutaj um, fajnym dodatkiem dla, dla klubu.
Tak jak Pan powiedział przy pierwszej, na początku swojej wypowiedzi, że Legia to przede wszystkim, czy głównie kibice. Czy Fortuna też planuje jakoś rozszerzyć swoją działalność i skierować ją do naszej społeczności kibicowskiej?
Oczywiście, takie jest właśnie nasze zamierzenie, aby blisko współpracować z fanami. Niemniej dzisiaj jest to dzień świąteczny z uwagi na, na tak doniosłe wydarzenie i nie będę przechodził do konkretów, co chcemy um, dokładnie dla fanów robić, ponieważ nie chcemy tutaj już dzisiaj sprzedawać naszego produktu. Na pewno fani nie będą zawiedzeni.
Pięknie dziękuję. Ja bardzo proszę, jakbyście panowie mogli wstać. To będzie taka chwila dla fotoreporterów. I to nie koniec, mamy jeszcze dla Państwa niespodziankę. Chcielibyśmy zaprezentować na zawodnikach, jak będzie wyglądała nasza koszulka. Zapraszamy panów Duszana Kuciaka, Iñakiego Astiza i pana Marka Saganowskiego.